Właśnie podpisaliśmy, podpisaliśmy umowę na flotę do systemu rowerów miejskich w Legionowie, więc za kilka tygodni flota naszych czerwono-czarnych rowerów zjawi się w mieście. System polega na tym, że nie ma stacji dokujących, więc rower można zostawić w dowolnym miejscu, jednak będzie ono ograniczone, ograniczone pewną granicą, także nie będzie można wyjechać poza miasto. Mam nadzieję, że, że system ułatwi poruszanie się po mieście i serdecznie zapraszamy do dzielenia się z nami opiniami i propozycjami, jak może działać lepiej w mieście. Dla mieszkańców Legionowa procedura będzie bardzo prosta. Po zarejestrowaniu się numerem karty Legionowianina depozyt będzie obniżony do trzydziestu dziewięciu złotych. Depozyt jest oczywiście w każdym momencie do zwrotu. Jeżeli ktoś już nie chce korzystać, może dostać całą kwotę z powrotem. Następnie pierwsze pół godziny jazdy jest za darmo, a każde kolejne za złotówkę. Korzystamy, rejestrujemy się w aplikacji i wypożyczenie odbywa się za pomocą aplikacji. Klikamy raz przy rowerze odblokuj, rower się otwiera i możemy jechać. To są niewielkie rowery z twardymi oponami, z, z oponami z gumy, czyli nie przebijają się, co jest, co jest bardzo często bolączką przy, przy rowerach miejskich. Rowery służą do, te, do rozwiązania tak zwanego problemu ostatniej mili, czyli jeśli chcemy dojechać z biura, ze szkoły na przystanek autobusowy czy na stację kolejową, one właśnie mają to ułatwić. Nasze rowery dobrze, dobrze się sprawdzają właśnie w, na terenach tak gęsto zaludnionych, takim jakim właśnie jest Legionowo, gdzie ludzie chcą po prostu podjechać na przykład pięćset metrów czy dwa kilometry do, do biura czy, czy szkoły.
Już w sierpniu ruszy w Legionowie rower miejski ACRO Bike. Dzięki współpracy z firmą ACRO mieszkańcy, posiadacze karty Legionowianina zapłacą tylko trzydzieści dziewięć złotych depozytu zamiast dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, które płacą inni użytkownicy. Także pierwsze pół godziny jazdy będzie dla posiadaczy karty Legionowianina bezpłatne, natomiast wszyscy inni użytkownicy zapłacą złotówkę. Mieszkańcy Legionowa z kartą Legionowianina za każde następne pół godziny będą płacili jeden złoty.